Szanowni Państwo, pierwszy Mastiff do Mastineum trafił w 2001 roku. Nasza podstawowa zasada to odpowiednia selekcja hodowlana. Zawsze skupialiśmy się na tym, żeby mieć coś w typie, czego nie ma nikt. Andrzejek Andreas jest całkowicie nietypowy.
No chodź, chodź.
Nietypowy dlatego, że jest pozbawiony wad, ma niesamowitą anatomię, rewelacyjną psychikę i pokazuje, że Mastiff to nie jest leżąca ikona, że Mastiff potrafi stróżować, że Mastiff zdaje sobie sprawę z swojej siły.
Chodź, świrze. Przebieg mi się tutaj. Rusz w dupę, kurde. A nie wąchanie.
To pewność siebie, łagodna psychika dla własnych domowników.
Wąchanie jakiś. Dawaj.
Kolejny raz mamy coś, czego nie ma nikt. Jest niesamowicie niszowy. Mamy nadzieję, że Andrzejek Wam się podoba. Zapraszamy do śledzenia jego rozwoju, jego, że tak powiem,